Krwawe oblężenie Orgrimmaru dobiegło końca. Zjednoczone siły Przymierza i Hordy pozbawiły Garrosha Hellscreama, jednego z najbardziej znienawidzonych mieszkańców Azeroth, tytułu wodza. Jego żądza podbojów obróciła miasta w ruinę, niemal podzieliła Hordę i unicestwiła niezliczone istnienia. Teraz, w legendarnej Pandarii, Garrosh jest sądzony za swe czyny. Zgromadzili się tam sławni przywódcy z całego świata, by być świadkami tej historycznej chwili. W trakcie procesu wysłannicy spiżowych smoków przywołują wstrząsające obrazy zbrodni Garrosha. Te urywki historii zmuszają wielu z obecnych do ujawnienia własnych bolesnych wspomnień, a nawet do kwestionowania swojej niewinności lub winy. U innych mrożące krew w żyłach wizje podsycają tylko nienawiść. Nikt nie wie, że mroczne siły z Azeroth pragną nie tylko udaremnić Trybunałowi wymierzenie sprawiedliwości, lecz także zagrażają życiu wszystkich zebranych na procesie. Cześć, ja jestem Nephrennn, witam was serdecznie w kolejnym filmie, a to, co przed chwilą słyszeliście, jest to podsumowanie e, kolejnej książki ze świata Warcrafta, czyli Zbrodnie wojenne napisane przez Christie Golden. No i muszę powiedzieć, że książka jest naprawdę niesamowita, już ją przeczytałem. Jeśli chodzi o jej umiejscowienie w świecie Warcrafta, w czasie, kiedy mamy tutaj Mists of Pandaria, mieliśmy trzy książki związane z Warcraftem. Pierwszy to był Wichry Wojny, to takie wprowadzenie do tego, co się dzieje w Pandarii. Potem mieliśmy, pamiętacie, patch pięć dwa um, i tam był scenariusz, w którym był atak na Vol'jina. Tutaj właśnie zaczynała się kolejna książka, czyli e, właśnie Cienie Hordy. E, I tutaj mamy najfajniejszą część, czyli kulminację, podsumowanie tego, co się działo w całym dodatku. Tego wyżej niestety nie ma, dlatego warto naprawdę zaznajomić się z książką. Czyli tutaj mamy to, co dzieje się po tym, kiedy już właśnie pokonamy Garrosha Hellscreama. E, Po prostu rewelka, naprawdę świetnie, ale to świetnie się to czyta. I teraz tak, dzięki uprzejmości wydawnictwa Insignia dostałem pięć takich książek dla was. I postanowiłem, że zrobię to w następujący sposób, to znaczy trzy to tutaj rozdam na YouTubie, natomiast dwie kolejne będą na streamie. I teraz co trzeba zrobić, żeby zdobyć jedną z tych książek? Otóż w tym miejscu gdzieś tutaj na ekranie pojawi się link do filmu, który jutro, czyli w niedzielę o szesnastej dokładnie się pojawi. Dlaczego dokładnie o szesnastej, a nie od razu? Chodzi o to, żeby były równe szanse. Otóż ten film będzie interaktywnym quizem, gdzie będziecie musieli wykazać się swoją wiedzą o Warcrafcie. No i żeby, dlatego mówię, że o szesnastej, żeby wszyscy mieli równą szansę, ponieważ pierwsza osoba, która dotrze do ostatniego pytania, czyli tam przejdzie ostatnie pytanie i odpowie na nie dobrze i napisze to w komentarzu, że już tam jest na końcu, nie wiem, pierwszy czy cokolwiek, dostanie za to od razu książkę. Natomiast dwie kolejne wylosuję po prostu z osób, które dotrą do samego końca. Jeśli chodzi o sam quiz, zobaczycie to jutro, ten filmik się pojawi, to nie będzie nic skomplikowanego, jeśli chodzi o zasady, zobaczycie coś takiego. No, jeżeli chodzi o polski YouTube, raczej mało jest takich filmów, ja mam dlatego nadzieję, że Wam się to spodoba. Troszkę pracy musiałem w to włożyć, no ale tak czy inaczej jest bardzo ciekawie. Natomiast jeśli chodzi o samą książkę, jeżeli ktoś chce już ją kupić, macie w, pod, pod tym filmikiem w opisie linki, gdzie można taką książkę nabyć. Naprawdę, ale to naprawdę warto. To jest po prostu moim zdaniem pozycja obowiązkowa dla każdego fana Warcrafta. Nie czekajcie, <laughs> kupujcie, po prostu książka jest rewelacyjna. Ja ją przeczytałem tak naprawdę w jeden wieczór.
No i mówię, nie żałuję żadnej minuty, którą z nią spędziłem, jest po prostu super. A więc tak, tutaj macie teraz link, jutro o szesnastej dokładnie będzie quiz. Wchodzicie wtedy w ten filmik, czy tam od razu w tamten. No i po kolei rozwiązujecie pytania, kto dotrze, pamiętajcie, to ostatniego pytania, kto przez nie przejdzie, pisze pierwszy, czy tam cokolwiek. Ja tą osobę nagrodzę książką i kolejne dwie książki rozlosuję z innych osób, które również odpowiedzą na wszystkie pytania. A więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, no i do zobaczenia w takim razie jutro. Cześć!